Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, serdecznie Was witam. To nasze kolejne spotkanie ze Słowem Bożym w niedzielę. Dzisiaj mamy niedzielę Wniebowstąpienia Pańskiego. Na początek trochę ze świata filmowego. Być może kojarzycie taki napis, który pojawia się na końcu amerykańskich czy angielskich filmów. Tak, kochani, the end. Czasem nawet mówimy happy end. To jest szczęśliwe zakończenie jakiegoś filmu. Pewnie tak jak i ja lubicie szczęśliwe zakończenia filmów, które oglądacie i historii bohaterów, których lubicie. Dzisiaj można powiedzieć, że i w Ewangelii, i w dziejach apostolskich, w ogóle w całej liturgii słowa mamy też pewne zakończenie. Czy szczęśliwe? Ocencie sami. Posłuchajcie fragmentu dziejów apostolskich. Jezus powiedział: Gdy Duch Święty stąpi na was, otrzymacie Jego moc i będziecie moimi świadkami w Jeruzalem, w całej Judei, w Samarii i aż po krańce ziemi. Po tych słowach uniósł się w ich obecności w górę i obłok zabrał go im sprzed oczu. Kiedy jeszcze wpatrywali się w niego, jak wstępował do nieba, przystąpili do nich dwaj mężowie w białych szatach i rzekli: Mężowie z Galilei, dlaczego stoicie i wpatrujecie się w niebo? Ten Jezus, wzięty od was do nieba, przyjdzie tak samo, jak widzieliście go wstępującego do nieba. Moi kochani, możecie powiedzieć trochę smutno. Pan Jezus wstępuje do nieba. Apostołowie znowu zostaną sami. Ale chcę was przekonać do tego, że po pierwsze tak musiało być, a po drugie, że to jest ogromne szczęście dla nas wszystkich, nie tylko dla apostołów. Po pierwsze, zauważcie, Pan Jezus przyszedł na ziemię właśnie z nieba, od Ojca. Przyszedł po to, żeby przyjmując ludzkie ciało, pięknie przeżyć życie, pokazać ludziom, że tak to można zrobić i co więcej, by przeprosić Ojca za nas wszystkich, by właśnie przez swoją ofiarę otworzyć nam niebo, do którego też nas zaprasza. Dlatego, gdy wypełnił całą misję, Jezus wraca do swojego Ojca, czyli idzie do nieba. Moi drodzy, rozstanie to trudny temat. Chcę wam dzisiaj pokazać mały eksperyment. Tak jest, że czasami nie dostrzegamy naszych bliskich, których kochamy. Dopiero gdy na przykład mama czy tato wyjadą na jakiś czas, może do pracy, może w delegację, może do pracy za granicę, wtedy się okazuje po 3 miesiącach, że naprawdę ta nasza miłość była słaba, a rozstanie spowodowało, że jeszcze bardziej ich kochamy, za nimi tęsknimy.
Bardzo znany dawno, dawno temu włoski piosenkarz powiedział, że właśnie tęsknota ma to do siebie i rozstanie, że potrafią po pierwsze, zobaczcie, potrafią zgasić nikły płomyk zapałki czy świecy, no i to jest faktycznie proste zadanie, zobaczcie. Bardzo łatwo zdmuchnąłem. Więc rozstanie łatwo zdmuchnie czy zgasi taki wątły płomień, ale już uwaga, ale rozstanie potrafi tak zadziałać także, zupełnie inaczej. Mam tutaj węgielek, pozwólcie, że dmuchnę trochę. Zobaczcie, jest tutaj trochę czerwonego, on mi się tutaj trochę spopielił, ale uwierzcie, no faktycznie widać trochę czerwonego. Gdy tak samo dmucham jak na świeczkę, dmucham na ten węgielek, on będzie coraz bardziej czerwony, on się po prostu rozżarzy. I tak może też zadziałać, rozstanie czy odejście chwilowe kogoś na miłość. Gdy miłość naprawdę jest autentyczna, wielka i piękna, to to rozstanie spowoduje jeszcze większy taki wzrost tej miłości. I tak samo jest z apostołami, kochani. Zobaczcie, Pan Jezus, gdy odchodzi do Ojca, obiecuje im Ducha Świętego i oni idą na cały świat, żeby głosić Chrystusa. Pomyślmy sobie jeszcze inaczej. Dlatego Pan Jezus wstąpił do nieba, żeby był naprawdę bliżej nas. Ja wiem, że to może brzmi dziwnie, ale Pana Jezusa wszyscy znali jako człowieka. Owszem, widzieli Jego znaki boskości, że dokonywał cudów i tak dalej, ale szukali Go po ludzku, oczami, dotykiem i po prostu chcieli Go tak widzieć bardzo po ludzku. Pan Jezus, kiedy wstąpił do nieba, przez Ducha Świętego może być w każdym miejscu na świecie. Zobaczcie, nie tylko w Izraelu, w Jerozolimie, w Galilei, tam gdzie Pan Jezus się urodził i nauczał, to jest mniej więcej tutaj, przepraszam, że palcem pokazuję, ale na całej ziemi, na całej kuli ziemskiej, a co ja mówię na całej ziemi, na wszystkich planetach, w całym kosmosie, w całym wszechświecie Pan Jezus jest obecny. Uwaga, nie w jednym miejscu, w drugim. Gdybym miał więcej rąk, to bym wam tak pokazał, bo mam tych obrazków bardzo dużo. Tak Pan Jezus chce być blisko nas. Przez to, że jest u Ojca w niebie, duchowo jest blisko każdego człowieka na całym świecie. Moi drodzy, życzę wam nieba. Pan Jezus pokazał nam drogę.
Tam jest dom i mieszkanie dla każdego z nas, dla mnie, dla ciebie. Życzę wam nieba. Ale zanim tam się znajdziemy, to starajmy się pamiętać, że tutaj zapracowujemy sobie na to niebo. Co więcej, możemy komuś uczynić niebo na ziemi. Postarajmy się sobie nawzajem takie miejsce na ziemi stworzyć w naszych rodzinach, w naszym domu, byśmy się czuli między nami jak w niebie. Kochani, dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie. To na dobrą sprawę przedostatnie nasze spotkanie. Kolejne już będzie ostatnim, bo wracamy wszyscy do świątyń, do kościołów. Bardzo się też z tego cieszę, że coraz częściej się widzimy już w realu. Bardzo Wam dziękuję za spotkanie. Do zobaczenia. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.